Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich na moim kanale Onix Tworzy Grę. Ja jestem Onix. Dzisiaj chciałem porozmawiać o tworzeniu kolejnej planszy, którą nazwałem roboczo Pałac Tortur. Jest to taki zamek, w którym jest pełno kolców, jakichś narzędzi tortur, koła z kolcami, jakieś kule, haki wiszą. Ponieważ jest to miejsce związane z torturami, więc jako przeciwnik to będzie tutaj kat. Kat chodzi sobie z obcęgami i wymyśliłem, że będzie rzucał rozpalone żelazo, które nie będzie leciało prosto, ale będzie leciało tak po łuku. Kiedy upadnie, to się zapali i jest takie małe pole ognia. Jeżeli w to wejdziemy, to oczywiście zabiera nam to energię. Jeżeli trafi nas ta kulka podczas lotu, to też nam zabiera energię. Zasięg nie jest zbyt duży, ale jeżeli jesteśmy w małym pokoju i on zacznie rzucać w nas tymi kulami, to tym żelazem rozpalonym, to może nas bardzo łatwo zabić. Jeszcze jedna rzecz to taka, że on sam może zginąć od swojego własnego ognia. Poza tym będą tu występować przeciwnicy z innych plansz, w szczególności żołnierz. No, nazywam go pikinier. Pikinier, ponieważ w momencie, kiedy zobaczy naszego bohatera, to wpada w taki stan alarmu, który trwa jedną sekundę, a później rzuca się i pędzi na oślep piką, pikinier, dlatego pikinier, żeby nas nadziać na tą pikę. I jeszcze jeden przeciwnik, nazywam go topornik. On generalnie sobie chodzi w lewo i w prawo. Jeżeli mu wejdziemy w drogę, to podskakuje i rzuca toporem, a później po prostu próbuje nas zaatakować, a już bez podskakiwania. Co jeszcze? Staram sobie wyobrazić takie miejsce. Myślę, że mogły też być takie miejsca przesłuchań w średniowieczu, gdzie był tam loch, przetrzymywano więźniów, później brano ich na tortury, przesłuchiwano. Na pewno była sala tortur. W tej sali tortur były te narzędzia, których używano do tortur. Staram sobie to na potrzeby gry zaadaptować, cały ten koncept. Dlatego cała ta sala tortur jest rozbudowana do dosyć wielkich rozmiarów, kilkanaście pomieszczeń, w którym są ci kaci. Występuje na obszarze całego tego zamku. Myślę, że też mogłyby być takie jakieś biura, jakieś takie miejsce biurowe, gdzie spisywano zeznania, więc zrobiłem taki mały pokoik, w którym jest stolik i kałamarz jest z piórem i troszeczkę papierów. Przy projektowaniu poziomów, tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, fajnie jest wybrać nazwę, więc to bardzo pomaga. Natomiast dobrze użyć jakichś źródeł historycznych, poczytać o tym, jak działał zamek. Zamek w średniowieczu składał się z kilku różnych poziomów. Były komnaty, były podzamcze, zaplecze, magazyny, kuźnia być mogła być też. Na pewno były mury rozbudowane, były mosty zwodzone, były kraty, były pomieszczenia dla służby, była kuchnia.
No, także tak wygląda ta plansza. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia następnym razem.